Co było dla mnie łatwe, a dla wielu chociażby moich klientów jest trudne, gdy się idzie po więcej? Otóż pokazanie się światu. Wielu moich klientów boi się opinii innych, odrzucenia, pokazania się wystąpień publicznych. Ja jak zaczynałam zabawy w hipno, to odczepiłam od siebie te lęki i ich nie mam po prostu. To bardzo mocno ułatwia życie. Natomiast pamiętam, jak nagrywałam rolki zimą dwa tysiące dwudziestego piątego, o czternastej było już ciemno, miałam jakieś w ogóle jakieś źle ustawienie w telefonie. Potem te rolki rozsyłane były z jednej platformy na różne social media, jeszcze w różnej jakości. W ogóle z jednej strony porażka, ale co? E, mi to zrobiło dokładnie nic. Kolejne po prostu nagrałam lepiej, e, kolejne jeszcze trochę lepiej. Mistrzem nie jestem, ale o czym tutaj? Że nic mi to nie robi. Jest wtedy po prostu łatwiej. Dlatego jeśli boisz się, że jesteś, nie wiem, za bardzo, nie taka, pamiętaj, <laughs> że to jest po prostu część procesu i potem to się po prostu będzie zmieniało. Dystans. Ludzie gadać będą, gadali i to się po prostu nie zmieni. A ty rób swoje. Serdeczności. Cześć.